Zacznijmy od tego, że trochę mnie nie było, a więc witam was. Oglądaliście filmiki, gdy ja byłam na urlopie, a teraz zaczynamy sobie i nadrabiamy. Będą nowe serie, będą nowe serie na live'ie, szybszy internet, więc mam nadzieję, że nie będzie źle. A tymczasem jesteśmy w Supermarket Simulator i teraz, moi drodzy, mamy aktualizację mapy, która wyszła trzynastego marca i była to wersja angielska i ja wam przetłumaczyłam po kolei i sobie, żeby to było szybciej niż żebym myślała. Mamy tak, dodane większą mapę miasta, mega mi się to podoba. I mamy to wszystko nowe, więc pewnie będzie jakaś aktualizacja. Dodano oferty hurtowe. No i to, to jest coś, na czym mi też zależało. I też zależało mi na systemie, moi drodzy, pojedynczym singli, czyli dostawy za pomocą skutera czy czegokolwiek innego. Mamy tutaj naprawione błędy, mamy co jest następne, lokalne rynki, pojazdy, informacje o problemach. Także to dodali trzynastego, dwunastego, nie, trzynastego. Przechodzimy sobie siedemnastego. A mamy tutaj kolejne sprawy z wydajnością, wydajnością, które tam zoptymalizowali. I oni próbują zrobić system polski też, z tego co widziałam, także to jest na plus. Następnie mamy poprawki. Mamy kolejne poprawki. Były tam bugi, brudy i w sumie dzisiaj, czyli dwudziestego marca, kiedy ja to nagrywam, również dodali jakąś poprawkę związaną z patchem. A my już przechodzimy do gry i będzie super. I już jesteśmy w grze. E, powiem wam od razu na starcie jeszcze, że jeżeli zmienił wam się język od razu po aktualizacji, to znaczy, że musicie jeszcze raz wgrać to spłaszczenie, bo zaktualizowali je na Nexusie. Także kontynuujemy sobie gierkę i zobaczymy, jak to się zmieniło w samej gierce. Jakby odpalam pierwszy raz tą grę od x czasu, gdzie mnie nie było, czyli od półtora tygodnia. Zobaczmy sobie, jak będzie to wyglądało. I teraz, moi drodzy, przekręcamy się i już widać pierwsze zmiany. Tu mamy hotel, mamy grafikę inną, skuter jakiś, tutaj mamy otwarty świat, w ogóle inaczej to wygląda, wiadomo, tutaj jest strefa załadunku. Okej, mamy tutaj, i gdzie można tutaj bus jest. E, okej, tu mamy clean, coś tam i... Wow, to będzie jakiś otwarty świat, bo zobaczcie sobie, tankowanie, no wiadomo, będzie to auto. Pod tabem jest to, co było. Bo mam na razie mały sklep, to już wiadomo. Ja tutaj rozszerzę, dobra, zobaczymy sobie, co zmieniło się w sklepie rynku, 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 podłoga, narzędzia, oczywiście jeszcze, jeszcze chyba nie wszystko jakby... Pokażcie, pokażcie, dodali jakieś wyposażenie jeszcze.
E, no, to stoisko z bananami, no i wagę. To w sumie chyba, chyba było? Chyba, chyba tak, chyba było. Zarządzanie, tutaj rozwój, mamy sekcję, rekrutację, to wiadomo, mamy pracownik ochrony. O, tego nie widziałam. I sprzątaczkę, to też spoko. Mamy magazyn, mamy nazwę sklepu oczywiście i mamy rachunki, które trzeba płacić, bo wzięliśmy pieniądze. Tutaj mamy płatność trzydzieści siedem. Mamy cennik, czy coś nam spadło? Tutaj się podwyższyło. Mamy cztery, u, cztery, czterdzieści. Tutaj poszło do góry sześć. Poszło na dół to trzy, o, trzy, zero, pięć. Chyba tyle. Jak na razie nic więcej się nie zmieniło, bo będą to wprowadzać, więc jakby powoli, powoli e, to modernizują. Tutaj widzicie samochody. Tutaj już goście z hotelu wychodzą. Czy coś tu jeszcze jest jakaś strefa? Tu będzie jakaś strefa dostawy i innych typu tego rzeczy. Także fajnie, że w ogóle oni o tym pomyśleli. Pamiętam, że niebieski robię sklep, tak, niebieski, dobra. Nie, on był zielony. Farba się zmieniła na niebieski? O cholera. O, mam niebieski sklep. Przecież była taka jasna jakaś taka... A tam, dobra, never mind. To jest nieważne już. E, czy my mamy wszystko? Nie mamy wszystkiego, bo coś mi się tu nie podoba. Coś mi tutaj chyba albo mi dzień uleciał, albo ja nie wiem, co tu się stało. Albo po prostu tak szybko to poleciało, że ja już nie wiem, co tu się odwaliło. <laughs> Wiecie, czasami tak jest, nie? Że człowiek nie wie, co się dzieje. No ale w każdym razie mamy tutaj już... Oleju nie mam. Cholipka, praktycznie niczego nie mam. E, woda. Water time. Um, da, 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 da. Mleko. Tak, uleciało mi to, bo ja to chyba wzięłam nowy dzień, nie przejmowałam się już praktycznie niczym, no i... No i tak właśnie to wychodzi, że niczym się człowiek nie przejmuje, a tu buch i nie ma. Dobra, tak, nie ma tak. Makaron. A dobra, olej. Makaron, olej, tu miałam właśnie, to miało być... Ja już wiem, co tu chciałam zrobić. Dobra, dobra. Czaję bazę. dwa T i dwa T. No, żeby to już było po dwa. No, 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 to pamiętam. Coś tam mi świta, moi drodzy, mili państwo.
O, ser. Idę. A tego nie mogę zabrać? E, nie mogę. Idę, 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 idę. Dobra. Dobra, makaron, makaron, makaron. Produkty. E, to tak, makaron. Jaja weźmiemy. Makaron. Weźmiemy wszystkiego po trochu. Zobaczmy, jak to cenowo się, czy się wyrobimy. pięćdziesiąt pięć, pyk. Oj, ekstra. Dobra, otwieramy sobie. Dzień dobry, dzień dobry. O, pyk. Licencje trzeba kolejne. To już pieniążki, pieniążki. Woda, a woda tu. Magazyn trzeba kupić wtedy. Magazyn, fajna sprawa. E, nie kij, nie, mop. Już. Czy coś jeszcze nie? Idę. O, wypchałam sobie to. No ale trudno. O nie, tu. Tam kawy nie chcę. Nie chcę kawy, nie chcę. Ale ładnie ten świat wygląda, ładnie. No mi się osobiście podoba. Oby jak najwięcej tego. Olej będzie trzeba przenieść na dół. O, już siadam, dzień dobry. E? Czekajcie, czekajcie, co? A, hurtowe! No tak. Mhm. No już rozumiem, o co chodzi, że takie propozycje dostajemy jakby. trzy osiemdziesiąt pięć. Dobra. Mamy. trzydzieści osiem, czterdzieści. Dziękuję bardzo. Po tanioszce można kupić. Fajnie, fajnie. Podoba, podoba mi się ten zamysł tego hurtowego. Naprawdę, to mi się podoba strasznie. I fajnie by było, żeby ktoś, kto mia, żeby miał pracownika, który dokłada ten towar. sześćdziesiąt pięć, ale to magazyn by trzeba było mieć. Magazyn ile?
Gdzie pamiętam ile magazyn. Rozwój, zarządzanie, rozwój, nie. osiemset. A ile, jak, jak tam te licencje też, też już można, ale zaraz. Bank. Pożyczki. Płać wcześniej się nie da. Jakieś tam rzeczy, już. No już prawie tam czegoś brakuje, więc podokładam to, co widzę. Hyp. Mleko. Może być mleko. Hyc, hyc, o podłogę. Już zaraz. Wam zaraz braknie i będziecie mówić i wołać. O. Wołać zaraz będziesz. Gdzie jest? Gdzie jest to? Ja ci powiem, nie ma. Amba Fatima. Już. Witam panią uprzejmie. Kartą oczywiście najlepszy sposób na zakupy. Ja jestem przeszczęśliwa, że płacicie karm, karm, kartą. Witam, dziękuję. Gotówka o czterdzieści centów też spoko. Takie ceny, że aż zostaje. No idzie to jak krew z nosa, ale jakoś tam idzie, nie? pięć sześćdziesiąt. Te licencje ważne, ważne też są. Na produkty. Cztery. Mam, no i właśnie jak jest po dwa, to tak lepiej wszystko, więc tak zrobimy. Makaron weźmiemy stąd. Tu i tu damy. Makaronito. Pyk. Chlebek. Chlebek. Damy tu. O. Tak, wszystko sprzątniemy, damy tu. Proszę bardzo, jak pięknie. Już, już, już. Też do wyrzutu. Jajka tam mamy też podwójnie. Bio. Proszę, proszę. Już tutaj, o. Czokapiki podwójnie. No bo jak jest podwójnie, to wiecie, to jest lepiej. To oni, to ja nie muszę tak cały czas coś biegać, dodawać. Na przykład makaronu już widzicie, nie będę mieć. No i to jest przykre. Będę musiała zaraz zamówić, bo oni będą mówić, że czegoś nie ma. cztery siedemdziesiąt. Dzień dobry panu, oczywiście, do widzenia.
Makaron pani cały wykupiła. szesnaście, sześćdziesiąt. No i już muszę pododawać. Oczywiście wszystko. No bo to jest ważne, żeby kupić. Ale już to jest coś, nie? Już to inaczej. O, mamy widno. Idę. Makaron daj. Super. Makaronito. Chlebowito. Dzień dobry, już, już, już. Jak kupuję wszystko za jednym zamachem, to przynajmniej te rzeczy są dobra. Teraz gąbka. Gąbka, gąbka. O, umyte pięknie. Dobre. Może pana umyć, bo pan tak plamy jakieś pan ma na twarzy? Nope, żart. Żarcik taki. Sytuacyjny, wie pan jak to jest. Czasem się tu człowiekowi nudzi. Dolarek. I takie zakupy to ja rozumiem, nie? Dodamy olej. Zaraz pana idę obsłużyć. Na razie to wie pan. Na razie to ja wszystko wstawiam. Nazbiera się tam pan kimś. O, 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 o. Przyjdzie tam ktoś jeszcze, to wtedy dopiero porozmawiamy. Tutaj też trzeba to przestawić. Idę. O. Trzy osoby, no to już, już mogę podejść i robić. Oczywiście już czterdzieści, za czterdzieści tych to już, już to są pieniądze. Już pięć dwadzieścia, tak, tak, pyk. Pyk, pyk. dziewiętnaście, a. Witam, witam i o zdrowie pytam. Dobra, mamy zakończenie dnia, więc też to robimy. Mamy jednego e, klienta, który powiedział, że brak produktu i mamy teraz ser. Ser, ser, ser. A w ogóle tutaj makaron trzeba kupić.
Cennik, Boże. Ser poleciał w dół, to dwa pięćdziesiąt damy. Teraz tak, tutaj nie to. Zarządzanie, rachunki trzeba zapłacić, w banku płatność. I teraz tak, zbieram sobie, zobaczę sobie zarządzanie, nie, bo, bo, bo rynek, wyposażenie. I teraz zobaczę sobie, a, zobaczę sobie, co będzie następne. To jeszcze raz, zarządzanie, licencje. Mąka owsiana, płatki, ryż, tak? O. O, to będzie nieźle. To, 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 to wszystko będzie na półce. No, także potrzebuję półki, czyli e, tutaj wyposażenie i półkę, zwykłą półkę. A kasa samoobsługowa, no dziewięćset. Takiej półki nie chcę, tu jest ta podwójna. Ta do boku. Nie, a dwustronnej tej półki nie ma? I dwustronnej jakby? Hmm. To weźmiemy półkę. A można w innym kolorze, teraz zauważyłam. O cieciul. To kolor, ja nie chcę szarej, tylko ja bym chciała niebieski. Niebieski. Zamawiamy. Jak ona będzie wyglądać. Normalnie tylko niebieskie. Mm. Kto by się spodziewał? Ale... Aha, widzicie, to jest taki lekki niebieski. Nice. Nice. Ładnie, ładnie. Dobra. Na razie tak. Chleby mamy tutaj ułożone. No to wiecie, już trzeba przemyśleć. Już trzeba myśleć. Pyk. A jaja mamy. Już, już, już idę. Tu. Woda chyba też jest. O. Dobra, mam tych kartonów tu w sroc. Trochę ich jest. Makaron. Ten makaron to schodzi. A, dobra. Wiecie co, bo mąka, to będzie mąka ryżowa i tak dalej, więc mąkę damy tu. Sobie. O. Dam tu, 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 tu. Uj. Tam zaraz też oliwa będzie. Będzie, będzie tego sporo, nie?
Dobra, mogę już otworzyć. Otwórz. Niech się ludzie schodzą, a ja sobie będę tutaj robić. A? I czekapiki. Dobra, i teraz tutaj jaja z wolnego chowu. Woda jest spełniona. Tutaj sery. No i tutaj jest wszystko. Tutaj e, oliwa, tutaj czokapiki. No jest jak jest, tak? Czekajcie, te wszystkie produkty trzeba dodać, kupić jak będziemy mieć pieniądze. dwieście, trzysta. I potem kupić kolejną tą, no, licencję. To jest to. Licencja. Dzień dobry. Kartą. dwadzieścia cztery trzydzieści. Do widzenia panu. Ja życzę panu miłego dnia. Witam. I o zdrowie szanownego pana pytam. Pyk. Szybka praca popłaca. Chwilę na półkach tam wiecie, no. Nie trzeba gmerać, bo ona sobie przejdzie, wszystko jest. A jak czegoś nie będzie, no to przykro mi. Nie będę wyskakiwać, poczekam, posiedzę, poczekam. Bądźmy cierpliwi. Pół tego sklepu jest niebieski. Ale niebieski sklep będzie ładniejszy w sumie. Dalej się zastanawiam nad nazwą supermarketu, dlatego to zostawię na sam koniec. Może, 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 może. Zobaczymy. Fajnie, że pani tyle nabrała. Cieszy mnie to bardzo. O, a mi się makaron kończy. Ale szczerze nie chce mi się iść i kupować po jednej rzeczy. Serio. Brakuje mi jeszcze troszeczkę. Ale zobaczymy sobie, się, posiedzimy chwilę na kasie jeszcze. Tutaj no. O. Wow, wow.
Olala, olala, dzień dobry pani. Nieźle. Najsik. Okej, tutaj trzydzieści osiem. czterdzieści. Już, już. Witam pana bardzo serdecznie. Ile? siedemdziesiąt oczywiście. No makaronu nie ma, no. A teraz? O. O, zamówię. I będzie makaron. No bo tak szczerze, no ale szczerze mi powiedzcie, czy po jednej rzeczy opłaca, po jedną rzecz opłaca się tam latać? A exp to tak wiecie, no mało, mało się tam ma, mało się siebie. Dobra, ile mam? dziewięćdziesiąt, nie, osiem tylko, dobra. Tego makaronu to ja bym chciała tak... Ulala. Dużo można już dodać. A tak, żeby z jedenaście było. Już, już, oczywiście. Bo ten makaron schodzi bardzo szybko. Nawet się nie spodziewałam, że tak szybko będzie coś tam schodziło. Już szesnaście. O, sześćdziesiąt. Tutaj też. dziewięć. O, dziewięćdziesiąt. Okej, mamy, mamy. siedemnaście. Dobra, ile tam? osiemdziesiąt. Zamawiam. Już. Nie. Mamy sam makaron. Na stanie. Teraz będziecie musieli żyć z makaronu. Nie ma innej opcji. Makaron wita i o zdrowie pyta. Tam, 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 tam. Alo, alo, makaroniarze. Dzisiaj makaron wam ważę. Oczywiście. Proszę bardzo. Kolejny makaron to nie. Tutaj. Na razie tam nie mam dużej kolejki, także mogę sobie zaszaleć. Już idę.
Trochę podokładałam, także nie muszę się chwilowo martwić. Ale to tylko tak chwilowo. Zaraz czegoś zabraknie. Do kasy idziecie? Nie wiem, jeszcze chodzicie. Bo ja chcę zarobić potem na te licencje. Ale to już kiedyś tam. Wow. O kurde. No i to jest okej. Myślałam, że więcej wyjdzie, ale nie wyszło. O, ile? czterdzieści. Już, oczywiście, już, już. trzydzieści trzy, czterdzieści. Już. dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt. Mamy cztery, pięćdziesiąt. No, pouzupełniamy sobie to. Powiem wam, że w tym odcinku to będzie prawdopodobnie na tyle, tylko pouzupełniam sobie jeszcze to wszystko. Kurde, ten makaronu to je makaronu to je multum. czterdzieści. W następnym odcinku będę chciała już zdobyć sobie tą licencję. O Jezu. A jeszcze tutaj wchodzą po godzinach. To niech wchodzą. Znowu kolejny makaron. Tu zostało jedno. Jest mleko, jest. Więc mogę odbić to tutaj, o. Mleko. Jaja. A nie, to nie jaja, to ser. O, kolejny ser i cały pójdzie. No i pyk, pięknie. Zaraz idę. Zaraz poczekasz, poczekasz, mamy czas. Nikomu się nie śpieszy. Pyk. dziesięć, czterdzieści. Także moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i będziemy się widzieć w kolejnym odcinku.